Halo, halo.
Cześć, kto się dodzwonił?
Z tej strony Karol z Warszawy, okolic Warszawy.
Okej, cześć Karol.
Siemano Natan, siemano Michał.
Cześć.
Mam do ciebie, Natan, takie jedno pytanie na start, takie, żeby odpowiedź tak lub nie.
Co tam, byku?
Czy ty jesteś, bo ty często mówisz, deklarujesz, że jesteś przyjacielem z Ferrarim, czy dalej to podtrzymujesz?
Tak.
A czy to jest tylko taka przyjaźń na potrzeby freak fightów, czy na przykład wspieracie się jakoś w sprawach prywatnych, te sprawy?
No kurwa nie, no my rozmawiamy jakby więcej poza freak fightami niż jakby kiedy są freak fighty, nie? W sensie mamy trochę inny styl życia, co prawda.
Okej.
Jakby on ma inne wartości, ja mam trochę inne wartości.
Mhm.
Humor mamy bardzo podobny, dlatego się tak dogadujemy, ale no jakby nawet więcej, no idziemy trochę inną ścieżką we freak fightach, ale razem się jakby trzymamy i tworzymy team i też na freak fightach i w życiu prywatnym, nie?
Okej. No właśnie chciałem to poruszyć, że macie różny światopogląd w sumie, jest to taki bardziej konserwatywny, tam jebiesz po szlafach, Ferrari natomiast, ja popieram +1, nie jakby.
Okej. Tak. Tak. Jebać Polki. 90% Polek.
Tak, 90% Polek to są kurwy, 10% są cuda, tak.
10%, na przykład patrz, moja mama, moja babcia to nie kurwy, więc nie każda Polka to kurwa.
Tak. Wiadomo, to nie wstyd, nie? Ale mam do ciebie takie pytanie odnośnie Ferrariego. Czy nie masz mu za złe to, że w sumie trzyma często z Boxdelem, że w przypadku twojej walki z Kamerabojem on nie potrafi się określić, po której stronie być i że często właśnie we freak fightach, mimo że to jest też jakaś forma gry aktorskiej, to jednak wybiera, no wiesz, twoich przeciwników, osoby, z którymi ci nie po drodze. Nie uważasz, że to jest takie trochę nie fair?
Nie, mam to w chuju, jak mam być szczery, z kim on się zadaje. Mi to nie przeszkadza, bo ja nie zadaję się z nimi.
No, okej.
Więc dla mnie on może nawet się zadawać, kurwa, z Labrygą, kurwa, Labrygasem, przepraszam, tym, co lubi transów ruchać w dupę. Może z Załęcką, konfidentką internetową się zadawać, może się, kurwa, z Nikitą, Kambojem, kurwa, zadawać, z każdym, kim jakby chce, nie? I mam to totalnie w piździe, jeżeli dla mnie jest dobry, nie?
Okej.
Ja jestem dla niego dobry.
No, okej. Czyli nie przeszkadza ci to, że on się koleguje z twoimi wrogami typu Boxdel?
No słuchaj, ja... Nie przeszkadza mi to. Bo chciałem coś powiedzieć, że ja w sumie z kimś tam się zadawałem, kogo on nie lubił, ale tak w sumie nie było, bo nie było tak.
Okej.
Jak z Bombą miał konflikt, to ja Bombę lubiłem, nie?
Okej.
I teraz...
Znaczy nie, też coś mówiłeś, że na przykład w przypadku chyba z Arkiem Tancelą, że jak oni mieli konflikt, to ty wtedy Arka lubiłeś w sumie, coś takiego.
Tak, to ja, tak. Ja wtedy jakby jeszcze nie wiedziałem nic o Arku i po prostu jakby miałem z Arkiem dobry kontakt albo neutralny kontakt po prostu. Nie powiem dobry, bo my się nie spotykaliśmy poza i jakby nic to nie zmieniało w naszej relacji z Amadeuszem, w naszym związku jakby z Amadeuszem, nie?
Okej, a jeszcze mam w sumie jedno pytanie.
Co tam, byku?
Czy ty przez obecny rok napiłeś się tylko raz alkoholu w tej sytuacji, kiedy tam ci wepchnęli ten kieliszek, tak?
Tak. Tak.
O. No to w sumie tak trochę dziwne jest to, że to zdjęcie, które tam opublikował Boxdel, to wygląda się tak mocno najebanego. W sumie tak ciężko uwierzyć, że to było po jednym kieliszku.
Ale ja powiedziałem jakby jak to tam było. To chodziło o to, że raz się napiłem alkoholu, bo piłem drinka, który nie miał jakby mieć alkoholu, a ja kiedyś piłem sobie na imprezach, bo uważałem, że jest to spoko, a jest to kurwa chujowe, bo narkotyki to jest alkohol.
No.
Alkohol to jest najcięższy kurwa moim zdaniem narkotyk. To jest po prostu legalny i ludzie to bagatelizują i se piją kurwa piwka po pracy i myślą, że to jest luz, bo piję se kurwa 3 piwka po pracy. Nie jesteś jebanym alkusem kurwa cwelu. Ale wracając do tematu, no to słuchaj, kupiłem sobie whisky sour bezalkoholowe, ale ktoś chyba spierdolił na tym barze, kurwa już to wyjaśniłem tą sytuację i przeprosili bardzo grzecznie, że po prostu tam było trochę alkoholu, a w pomieszaniu to, jak pisałem, z lekami na sen, bo ja wtedy miałem krótki okres, że musiałem przyjmować leki na sen, na bazie benzodiapin, to nie były benzodiapiny, ale na bazie, no robiło to taką mieszankę, że po prostu no, ktoś, kto kiedyś brał jakby benzo, to wie, że to alkohol to idzie hen hen stąd, a to miało podobne jakby wiązanki z alkoholem, no i mi wtedy po prostu urwało praktycznie film, nie? Ale to był jeden przypadek, gdzie się napiłem alkoholu przez ponad rok i jakby tego nie powtórzyłem błędu, bo nawet nie wychodzę z domu do takich miejsc, nie? Bo nie mam znajomych już.
Okej. No tak, wiadomo. To nie wstyd, co nie?
Bo słuchaj, jak mogę mieć kurwa znajomych, którzy zamiast mi pomóc, kiedy czułem, że coś jest kurwa ze mną nie tak, nagrali mnie, wysłali to Boxdelowi, kurwa.
No to chujowe zachowanie.
No właśnie, więc nie mam znajomych i jest mi z tym bardzo dobrze. Znaczy nie mam znajomych, no mam kurwa Amadeusza i w sumie nie potrzebuję mieć więcej znajomych.
Okej, czaję.
Bo jakość, a nie ilość, no.
Nie no wiadomo, tak, że zawsze tak jest, że jednak nie warto zadawać się z fałszywymi ludźmi.
Co? O tym telefonie chcesz jeszcze powiedzieć, żeby ten... Jeszcze raz, słuchaj, powtórzysz?
No, że nie warto zadawać się z fałszywymi ludźmi po prostu.
No tak, no.
No dobra, to w sumie tyle. Chciałbym pozdrowić Kamila i Mikołaja, moich dobrych kolegów.